Siema, oto ja, MegaRiper123 i witam was w pierwszym odcinku mojej nowej serii Minecraft na Bogato. Tak, w tej serii będę przedstawiać, jakby to powiedzieć, poradniki, różne rzeczy, które można robić w Minecrafcie, przejścia, schody, kombinacje pistonów i nie tylko. Będę również robił takie mniej jakieś kreatywne rzeczy. No ale mniejsza z tym. W tym odcinku chciałem pokazać tym, którzy się mogą kłopotać, jak zrobić farmę zboża. No i oczywiście w międzyczasie zrobimy dyń i arbuzów. Dobrze, potrzebna nam będzie na pewno nasionka. Tak, weźmiemy sobie jeszcze motyczkę. Motyka też będzie potrzebna. Na razie nie będę pokazywać automatycznej. Co tam jeszcze? O, wodę. No i jeśli chcemy jeszcze zrobić dyń i właśnie arbuzów, <clears throat> to musimy jeszcze wziąć nasiona dyń i arbuzów. Poszukamy ich. Gdzie one są? Tutaj są arbuza, tutaj są dyni. I weźmiemy jeszcze mączkę kostną, żeby się po prostu nie trudzić. A więc tak. Do farmy, to będziemy robić farmę zboża. Zrobię taką małą, bo tutaj się będę trudzić. To jest taka podstawowa farma, którą trzeba umieć zrobić. I tutaj jeszcze zrobimy. Okej. Dobra. Bierzemy teraz wodę i zalewamy tak, aby była to woda stojąca. No i to samo robimy tutaj i tutaj. Dobrze, gdy już to mamy zrobione, bierzemy motykę i oramy pole.
Naokoło tych właśnie zbiorniczków. Oj, tutaj nie zaoram. No ale cóż, oramy. Oj, tutaj nie to. Oramy. No i tutaj ostatni pasek już tak. No dobra, będzie troszkę więcej. Dobrze. No i teraz oczywiście, żeby coś wyrosło, potrzebne jest nasiono. Tutaj zasadzimy nasionka arbuza. Dla arbuza, arbuz będzie rósł w tą stronę. Dla arbuza nie jest potrzebne mieć zaoraną ziemię. Wystarczy je po prostu posadzić, one wyrosną potem na zwykłym dircie. Dobrze, a więc tutaj sadzimy arbuza, używam mączki kostnej, żeby szybciej nam te nasionka powstały. No a tutaj zasadzimy dynię. Tak. I tutaj to samo, mączkę. Nie wodę! Azem to zrobił. Ach. No dobrze, tu nie zasadzimy. No ale mniejsza z tym, dajmy tu. I mączkę kostną też sadzimy. Wszędzie. Tu, tu, tu. O. Może przy okazji pokażę, że jeśli chcecie mieć trawę, na przykład, bo nie macie, no to po prostu klikacie. Pojawiają się wtedy właśnie kwiatki i jeśli właśnie ktoś ma jakiś teren, w którym za dużo kwiatków nie ma, no to właśnie tak się tworzy. Teraz niszczymy tą trawkę, żeby nam tu nie mogły urosnąć. Dobrze, no to teraz zasadzimy zboże. Oj, tu coś się stało, nie wiem co. Tu posadzimy jeszcze tu. Dobrze. Teraz, jeśli chcemy mieć gotowe, no to po prostu... Oj, tu nie zasadziłem. Klikamy mączką kostną. Mączkę kostną. Wszędzie. I nam właśnie tak nam wyrośnie O, jakiś kwiatek powstał. Tak nam właśnie wyrośnie dojrzałe zboże. No i teraz zbieramy plony, można zwykłą ręką. A ja tutaj nie zbiorę, bo jestem na kreatywie. No ale zbieramy i wtedy wypadają nasionka oraz zboże. Jeśli ktoś na przykład nie gra na trybie creative, to nasionka zboża możemy pozyskać, niszcząc trawę. Nasionka dyni możemy pozyskać z dungeonów lub też no, jeśli taką na polu na przykład będzie gdzieś rosnąć dynia, no to bierzemy dynię. Dobrze, zrobię to. Bierzemy crafting table i bierzemy dynię. Żeby nie szukać dungeonów, to możemy znaleźć dynię po prostu w crafting table'u, zamienić ją na nasiona dyni. Ale z arbuzami nie jest tak łatwo, ponieważ arbuzy trzeba już znaleźć tylko w dungeonach. Dobrze. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, ja teraz zrobię cięcie, żebyście zobaczyli, jak wyglądają te arbuzy i dynie. Dobra, witam was. Tak właśnie wygląda arbuz. Tutaj mi właśnie wyrósł przed chwilą. No, dynie jeszcze nie wyrosły, no ale pokazywałem już wam, jak wyrośnie dynia. No i teraz rozwalimy. Aż! Rozwalimy dynię, no i mamy dynię. No ja gram na kreatywie, to jest inaczej. Dobrze, mam nadzieję, że poradnik się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!